Kochani, chciałabym Was poinformować, że tutaj w sklepie stacjonarnym w Pile oraz w naszym sklepie internetowym babyboutik.pl znajdziecie kosmetyki firmy SYLVECO. Firma ta posiada bardzo dużo różnych kosmetyków, u nas natomiast znajdziecie te dla dzieci. Mamy na przykład dla tych maluszków, czyli tych, które się dopiero urodziły, szampony, kremy do twarzy, oliwki, łagodzące zasypki do ciała. Oczywiście takie prezentowe zestawy z myjką w środku. Mamy również zestawy dla tych starszych dzieci, czyli tych 3 latka plus, pianki do rąk, pianki do ciała, płyny do kąpieli, które po prostu pachną obłędnie. Są z maliną, są z jeżynami, z borówkami, z kokosem. Mamy również szampony, mamy kremy łagodzące do twarzy oraz pasty do zębów z fluorem bądź bez. Wszystkie te kosmetyki zawierają bardzo łagodne i jednocześnie skuteczne środki myjące, nie szczypią w oczy naszych dzieci. Połączenie tych składników nawilżających i natłuszczających gwarantuje utrzymanie naturalnej bariery ochronnej. Także, moi drodzy, zapraszamy do zakupu właśnie tych kosmetyków.